Witam wszystkich serdecznie w nowej wersji Ślub od pierwszego wejrzenia The Sims 4. Zapraszam do oglądania. Pierwszą osobą, która zgłosiła się do programu, jest Marek. Marek jest policjantem. Mieszka w Wierzbowej Zatoczce. Mieszka sam z mamą, taty nigdy nie poznał. Z mamą mają bardzo przyjacielskie relacje. Mama Marka jest młodą, atrakcyjną kobietą. Jedyną jej wadą jest to, że uwielbia kasę. I szuka dla Marka bogatej żony. Czasami Marek czuje się bardzo samotny. Stąd też jego udział w programie. Marek lubi być w ciągłym ruchu. Czas na odpoczynek w domu też jest potrzebny. Marek udziela się w mediach społecznościowych. Lubi też grać w gry na komputerze. W pracy Marek zapomina o samotności. Marek uwielbia swoją pracę. Zwłaszcza gdy ma jakieś specjalne zadanie do wykonania.
Na przykład szukanie dowodów w sprawie, łapanie przestępców. Dzień mija mu bardzo szybko. Marek chce coś zmienić, by nie zatracać się w pracy. Pomyślał, że to jest szansa na miłość. Wieczorami spotyka się ze znajomymi. Marek kocha śpiewać. Mama wciąż pyta, kiedy Marek przyprowadzi dziewczynę do domu. Czasami z mamą jest wesoło, a czasami bardzo nerwowo. Pomyślał, że to jest szansa na znalezienie miłości. A kto dobierze mu idealną kandydatkę na żonę, jak nie oni? Jeśli chcesz znać dalsze losy Marka, zapraszam do oglądania.